Pokój i dobro. Są takie miejsca, które raz w życiu każdy powinien odwiedzić. Na pewno takim miejscem jest Sanktuarium Matki Bożej w Rychwałdzie koło Żywca. Chciałbym zaprosić Cię na spotkanie, które będziesz mógł przeżyć w duchu i w prawdzie. Od 6 do 8 czerwca w Sanktuarium Matki Bożej Rychwałdzkiej będziemy gościć ojca Józefa Maniparampila z Azji, z Indii dokładnie. Przyjedzie do nas bardzo znana postać w środowisku biblijnym tamtego kontynentu. Chce dzielić się z nami świadomością tego, co Bóg do nas mówi przez Słowo Boże i w mocy charyzmatów Ducha Świętego napełniać nas olbrzymią łaską, którą Bóg ma dla każdego z nas. Wielu z nas myśli o sobie negatywnie, źle, a przecież Słowo Pana jest słowem nadziei, wolności, radości. Bóg myśli o Tobie pozytywnie, a Duch Święty jest w stanie zmienić każdą sytuację. Dlatego nie czekaj. Przyjedź do sanktuarium, przeżyj z nami ten czas. Rekolekcje prowadzi ojciec, który przeżywając życie w Duchu Świętym odkrywa wolę Boga. Myślę, że pomoże Ci i odkryć wolę Boga w Twoim osobistym życiu. Zapraszam.